Czekaj, teraz. No już. Chciałem powiedzieć, że dzisiejsza impreza będzie niezapomniana. Tutaj mamy jednego uczestnika naszej imprezy, tak? Pom A, będzie pomachaj tak, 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 Będzie niezapomniana albo zapomniana dla części osób. Aczkolwiek mamy mnóstwo ciekawych atrakcji i oczywiście między innymi my. A to się w ogóle dzisiaj dzieje? Dzisiaj będzie. Dzisiaj mamy GoPiknik. Może od tego trzeba zacząć. GoPiknik to impreza naszego wydziału. Impreza Wydziału Godezji i Kartografii Politechniki Warszawskiej, gdzie co roku spotykamy się, by móc łącznie bawić się wspólnie no właśnie na tej imprezie. Wielką gwiazdą dzisiejszego wieczoru jest koncert też pracownika naszego wydziału, mianowicie doktora doktora naszego Kupidury, który wraz z zespołem The Clemons będzie będzie mógł nas yy, w pewnym stopniu, nie wiem czy tak można określić, zaszczycić, bądź Bądź po prostu zaśpiewać dla nas y, wraz ze swoim zespołem Chciałem tutaj powiedzieć, że dziękujemy za pomoc, za wsparcie i liczymy na dobrą zabawę.